Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z rozbiórek, a dziś dla Was przygotowałem MP3 z lat 90. Tak się prezentuje. Tutaj mamy takie coś. Chwytak. Trzymało się, wrzucało się kasetę, odtwarzało się muzykę, pod pazuchę się zabierało i tak właśnie lansowało się na przedmieściach. Sprawdzimy sobie, ile możemy zarobić z takiego urządzenia. Myślę, że tu będzie sama stal nierdzewna i mosiądz żółty. Co jeszcze? Jakaś płytka na pewno będzie i to dość taka pewnie fajna. Przynajmniej taką mam nadzieję, bo to stare. Nazwa tego urządzenia to jest MP3 model 1001. Bardzo dobry sprzęt. Kiedyś to się młodzież lansowała, nie to co teraz, jakieś takie malutkie porobili te MP3, a to jest porządny sprzęt, przynajmniej było widać w kieszeni. Albo w dwóch kieszeniach, że ma się coś takiego. A więc tak, przed oczywiście rozpoczęciem wrzucimy sobie to na wagę. Dokładnie waży nam 933 gramy. No nie chcę ważyć inaczej. 933 gramy. Kilogram takiego starocia mamy. Oczywiście bez baterii, poskąpili mi baterii. Jakieś takie duże te paluszki tutaj wchodziły. No nic. Dobra, oczywiście rozkręcamy najlepszym zestawem. Link w opisie, jeżeli chcecie kupić. I my bierzemy się do rozkręcenia. Po rozkręceniu prezentuje się nam to tak. Jest jakaś płytka. Cały tutaj sprzęt do kręcenia i przewijania taśmy. To jest gumka uszczelniająca. Tu mamy jeszcze, o widzicie, jakiś transformator. Wtyczki, nie wtyczki. Tutaj wystarczy odlutować szybciutko i mamy odlutowane od baterii. Transformator. Dwa potężne kable miedziane. Do tego idą trzy mniejsze kable miedziane z tego transformatora. Odkręcamy sobie go. Tak się on prezentuje. Już troszkę miedziuchy będzie z niego. Kurczę, on jest cały tutaj objechanym tym żelastwem. A żelazo teraz tanie, kurczę. Dobra, dobieramy się do płytki. Odlutowywujemy kable. I tak. Tutaj mamy ten transformator. Tu mamy płytkę. O, to tak wygląda ta płytka. To jest stalowe. Tu mamy stal. Tu mamy nierdzewkę. Tu jest troszkę mosiądzu i pod spodem jest miedziucha. Tu jest stal nierdzewna. A ta kostka, nie wiem. Raczej też stal nierdzewna. Coś ciekawego. Raczej tutaj nic nie ma ciekawego. To cyny nie żałowali wtedy, kurczę. Za chwilę sobie będziemy to łupać. I tak, tutaj mamy silnik. Silnik, kurde, byczor. Także na pewno fajny będzie wirnik. Co tu jeszcze ciekawego mamy? A, głośnik. No to do sali pójdzie.
Tu sobie go względnie obczyścimy. I tutaj dobieramy się do miedziuchy. I tak, po wyczyszczeniu nawet grama nie będzie. No ale to odkładamy, zbieramy, zbieramy. Bo miedziuchy jednak tu będzie. O, tutaj mamy kolejną miedziuchę. Taki dinksik, to jest wszystko miedziane. Wydobywamy tą miedziuchę. I tak, miedziucha wyciągnięta, tu jest jeden, tu jest drugi. Ale to kurczę, nie miedź chyba, tylko to jest mosiądz żółty. Co to będzie, powiedzcie mi. No mosiądz żółty jak się patrzy. Dobra, to leci do mosiądzu. Tutaj sobie zbieramy mosiądz. O. Coś mi nie chce ostrości łapać, nie wiem czemu. Dobra, tu mamy stal. I co? Ściągamy sobie tą górę. Aha, tutaj takie mosiężne jeszcze wkrętki. Bardzo przydatne. Warto je sobie zbierać. Także pójdzie na przetop. Ale kurczę no. Taki kolor dziwny mi się ten wydaje. To chyba jest miedziane jednak. Nic, będziemy zaraz patrzeć. Tu mamy tą stal. I tą całą płytkę. Możemy sobie to wyciągnąć, czy nie możemy jeszcze? Co tam blokuje? O, mamy to. O, widzicie. I tak, tutaj jeszcze możemy sobie wyciągnąć, tu jest mosiądz żółty. I tutaj możemy jeszcze dorwać. Nie wiem, tu jest mosiądz żółty, widzicie? I tutaj jest stal nierdzewna, a wszystko reszta to jest blacha, no i kable, no to kable wiadomo. Kable idą do kabli. I jak to działało? Zobaczcie. Takie o. Widzicie, to o, tutaj sobie chodziło tak ting, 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 ting. No, tak to działa. Albo działało. A ja sobie to odkręcam, tu jeszcze mi śrubka została, dlatego się tego ściągnąć nie da. No i przez to śrubkę się nie da ściągnąć, kurczę. Dobra, rozkręcam sobie wszystko resztę i będziemy gadać dalej. I tak uporałem się z silniczkiem. W ogóle ze wszystkim się już uporałem. Taki oto wirnik był. Patrzcie, jaki potężny wirnik. Nie wiem, czy go w ogóle obrabiać, bo nie wiem, czy dam radę z takim potężnym wirnikiem. A i tutaj taka ciekawostka. Nie wiem, co to jest. Czy to będzie... To raczej będzie stal, ale fajnie zrobione. Patrzcie. Ściągamy sobie przyciski. Kawał blachy. I mamy wybijak. Darmowy wybijak do różnych rzeczy. Stalowy, bo stalowy, ale to nawet lepiej. Dobra, będziemy sobie to liczyć za chwilę. I nie, tylko jeszcze został ten transformator. Odginamy rogi, ściągamy blachę i jakoś się do niego dobieramy. Co tu pisze? Co tu pisze? Built in fuse. Ale jeszcze taka ciekawostka, patrzcie, co tu mam. Jakiś licznik. Tutaj cały czas. Czekaj.
O, tak to ma być, widzicie? Sekundnik. Ogólnie stoper, fajna rzecz. Ja sobie to zostawiam, tego nie będę rozwalał. Zarąbiste to jest. Tutaj na pasek. Zerowanko. Elegancko. Do 999 sekund jest. 10 minut. Fajny, fajny, fajny wynalazek. Zostawię sobie to. A my co? Przechodzimy do ważenia. A jednak nie, nie ważenie. Tak mi to elegancko tu poszło. Patrzcie, odginamy te cztery rogi. Ściągamy blachę. Git majonez. Gdzie to stali. I mamy taki piękny transformator. Jak się uporać z tym transformatorem? Nie będziemy nic przecinać, nie? No <laughs> przecież nie ma na to czasu. Jeszcze sobie ściągniemy tylko tą blachę tutaj. Najgorsze to są te pierwsze, nie? Te pierwsze są najgorsze, bo one są nie dość, że tu poklejone przez to, to są tak na ścisk zrobione. Ale jak już to wydostaniemy, ja sobie zawsze tak odginam. Ja nie chcę mi się oczywiście tego przecinać. No i wyciągamy. Widzicie? No i takie E. Tylko się troszkę zniekształciło. Takie E mamy jedno. Po wyciągnięciu dwóch czek już samo wypada. Wylata, można by tak to nazwać. A tutaj proszę bardzo. Widzicie? <laughs> Samo wychodzi jak ta lala. Bardzo lubię właśnie mieć na nożu magnes, bo to jest właśnie bardzo prosto wtedy wszystko się wyciąga. O, tu już samo wylatuje. No i dobra. O to mi chodziło, żeby wam pokazać właśnie, jak samo wylata mi to tutaj wszystko. Nie tępię narzędzi. Znaczy no oprócz noża, ale nóż się naostrzy, a takie sekatory to ciężko naostrzyć. Oczywiście chyba, że macie jakiś patent. Ty, patrzcie, co się stało. Jakieś krzywe ręce, kurde, miały to. O, elegancko. Chyba, że macie jakiś patent, żeby to naostrzyć. Dajcie znać, czy normalnie osełką to ostrzycie, czy jak. Patrzcie, ile miedziuchy się nazbierało, nie? Teraz powiększymy to grono. No i wirnik to będzie wirnik. No i tutaj mamy mosiądz. Mosiądz żółty, troszkę pobielanego, ale to wszystko poleci w miks. Zrobimy sobie taką cenę, bo no, ciężko, żeby to cokolwiek nam zważyło. To już nie przedłużając, lecimy do ważenia. A więc tak, podsumowanie całego MP3 z lat 90. Na pierwszy rzut leci stal. Stali mamy, już wam mówię, 394 gramy. 394 gramy razy złotóweczka daje nam 39 groszy. Teraz dajemy kabelki. Kabelków mamy 10 gram. Po 4,50 daje nam to 4 grosze. 4,5 grosza. Czyli mamy już 44 grosze. Teraz mosiądz pobioły z mosiądzem żółtym. Tak tutaj zrobimy sobie miks po 20 zł. Daje nam 7 gram. Po 20 zł daje nam 14 groszy. I teraz miedziucha. Miedziuchy to wytargałem jak ta lala. Miedzi mamy 27 gram. Daje nam 75 groszy. Czyli za wszystko, za odtwarzacz MP3 starego typu dostaniemy złoty 31 plus wirnik i elegancki taki kurde stoperek. I zerujemy. Ping. Super sprawa. Fajne. To mnie tak cieszy normalnie. Czyli podsumowując, złoty 31 plus wirnik i stoper. Czy się opłacało, czy nie. Czas pracy to jest 15 minut. Szybko porozkręcane. I co? Widzimy się w przyszłym tygodniu. Na razie, do zobaczenia. Cześć.